Cześć, witam w moim zaciszu. Po roku użytkowania i wykonania samodzielnie fotowoltaiki zdecydowałem się na zrobienie samodzielnie do tego magazynu energii. Sporo energii oddaję do sieci, bo w zeszłym roku około 1600 kWh i zdecydowałem, że zwiększę autokonsumpcję i będę zbierał nadwyżki do magazynu. Zdecydowałem się na ogniwa pryzmatyczne 280 Ah. Przyszły do mnie w ciągu 2 dni oraz zakupiłem obudowę z polskiego sklepu, polskiego producenta z miejscowości Łapy. Obudowa wykonana dosyć solidnie. Do tego balanser JK 200 amperowy, złącza do rozłączania magazynu, takie 175 amperowe złącza Andersona. Przymierzam się powolutku do składania. Trzymajcie się, do zobaczenia.